Mordeczki, ziomeczki, dzisiaj czeka przed nami nie lada wyzwanie, ponieważ będziemy tłukli najtrudniejszego bossa w grze. Jedni mówią, że jest to najtrudniejszy boss w Elden Ringu, inni, że we wszystkich grach Fromsoftware. Jedni twierdzą, że to mit, ale inni uważają, że tylko legenda. I to my dzisiaj przekonamy się na własnej skórze, z czym się je Malenię. Czy ten boss naprawdę jest tak trudny, jak uważają? Czy może zabiję go w mniej niż 10 prób, a może zejdzie mi ponad 2 godziny? Przekonajmy się. Chory atak! No uspokój się!
I dreamt for so long. As I waited, I am Malenia, Blade of Miquella.
No to kurwa panato. O kurwa. Czy ona się leczy na hicie, czy mi się
I am Malenia.
Czy ona się leczy na hicie, czy mi się przewidziało? Dobre pierwsze podejście w ogóle.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Fajnie. Mhm. To jest moje, nie wiem, w tym momencie chyba czwarte podejście to będzie. O, dobry początek, zajebisty początek. Już wytarła mną podłogę. Ale przestań robić te ataki z podskoku. Dobrze! Czy ona mnie sparowała właśnie przed chwilą? Co to był za dźwięk? No w Beyblade'zie jebany! Co to miało być? Wzięli się to... Co to był za atak? Jak ja tego miałem niby uniknąć? Co ja z tym miałem zrobić? Przecież nawet jakbym tarczę na to wyciągnął, to przecież ten... To przecież kurde by mi wyłamała od razu tego. Wyłamałaby mi od razu... No, wyłamałaby mi od razu... No... Trochę mam zaspoilowaną tę walkę. Znaczy wiem, że jest druga faza, ale totalnie nie wiem, jak ona wygląda. O kurczę, zapomniałem tego. Kamshota sobie na miecz nałożyć. Znaczy tego, Blood Grease'a. Motherlode to ją uduszę. Jak piszę Motherlode, to dostanę run dużo. Co ty myślisz, że ja w Simsy nie grałem? Ja w Simsy grałem, jak ty na chleb mówiłeś Pep. Ja topiłem Simsy w momencie, jak ty nawet nie wiedziałeś, że drabinkę można sprzedać. Rozumiesz? Dobra, niech będzie. Poleci przez chwilę SR. Naprawdę taka piosenka była tego warta?
Poznałem ją w namiocie, na bieszczadzkim wylocie.
Nie no kurwa, błagam. No pokurwiło was totalnie.
Pięknie. Moi państwo, dzisiaj będziemy tłukli potężnego bossa. Malenia, the Blade of Miquella. Malenia prezentuje sobą wysoki poziom dostarczania wpierdolu, a przy okazji sama jest dość oporna na otrzymywanie takowego. Dlatego trzeba się odpowiednio przygotować. Punkt pierwszy. Nakładam Blood Grease na swój miecz. Proszę państwa, przechodzimy przez bramę. Punkt drugi. Napierdolić bossowi garści, przepraszam. Dostarczyć bossowi mocnych wrażeń fizycznych w postaci uderzania mieczem we wrażliwe punkty na ciele. Unikamy. Oj, niefortunnie tutaj zrobiłem, niefortunnie stajmowałem moje ataki, przez co doprowadziłem do mojej śmierci, jak widać. Spróbujmy pokazać Maleni, że nie damy się jej gierkom psychologicznym, że to ja wjeżdżam tutaj na grubo, albo jak mawiają niektórzy raperzy, jak to mawiają młodzież, na pełnej kurwie w nią wjeżdżam. O kurczę, teraz następuje tak zwany atak Beyblade'a. I w tym momencie po prostu dostajemy na dziurę i umieramy. Dobra. Starczy tego. Nie siada jeszcze, co ty? Ty mnie nie widziałeś, jak psycha siada. Psycha to będzie siadać w trzeciej godzinie. No ty suko. No i staminę mi się kończy, muszę sobie odnowić staminę. O, jaki ty masz zasięg, o jaka jesteś śmieszna. O kurwa, ale zabawna jesteś, ale masz fajnego gap closera, co? O fuck. No suko, co? Nic jej nie zrobiłem, wlazłem i dostałem w pierdol po prostu.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Jak tego dodżować? Jak tego kurwa dodżować? Ten atak jest nie do zdodżowania. No właśnie ona ma coś takiego, że ona zostaje w miejscu i ma tylko nagle, wiecie, to jest taki anime moment, nie? To jest ten moment, że postać z anime wyciąga katanę i robi... I nagle wy macie rozpięte spodnie, a wasza dziewczyna jest w ciąży, nie? To jest ten moment. <gasps> Złamałem ją na suche!
Aleluja. Myślę, że dwa razy pozdrawiam cię serdecznie za
I am Malenia.
Kurwa, nie wierzę! Wymazała mnie po prostu z annałów historii w tym momencie. Kurde, nie ma takiego czegoś. Nie ma czegoś takiego. Nie ma żadnego dzwonienia po kumpli, nie ma żadnego samonowania, nie ma żadnego mimika, nic z tych rzeczy. Tutaj prawdziwy tryhardowy gameplay, profesjonalne zagrywki, nie będzie żadnych samonów, żadnego pomagania. Nie ma żadnego telefonu do przyjaciela, to nie milionerzy. No. Ale już coraz lepiej idzie na tym bossie wbrew pozorom. Nie jest tak, że stoimy w miejscu, już były całkiem ładne próby podbicia do niej. Prajgę.
Dobra, druga faza, let's fucking go. Pewnie dostanę one shota od razu. Halo? Halo? Halo, druga faza? Co się dzieje? Mój konar w końcu zapłonął. Druga faza idzie... I ty mi mówisz, że nie jestem wart drugiej fazy. 10 estusów mam, chłopie. 10 estusów mi zostało pierwszej fazy. 4 estusy tylko zużyłem. Połowa bossa za mną, a tyle estusów mi zostało. Zrozum to. To jest, kurde, niedopojęte. Połowa by mi mogła zostać. To by już było koks. Nie chcę skipować, jest niechcący pada wcisnąłem. Dobra. Pokaż. Ho na mnie.
The scarlet bloom flowers once more.
Zajebiście wylądowała.
Your flesh be consumed by the scarlet rot.
Fajna ta druga faza, dobrze się zaczyna. Doskonała gra. Daje w dupę, daje w cirę, ale wiesz, nic tak nie kształtuje charakteru jak mocne dostanie na mordę. To będzie boleć, to będzie jakby gdzieś tam w środku wrzało, ale to tak ci charakter, ta gra nie tylko cieszy i bawi, ta gra też edukuje i przede wszystkim kształtuje charakter i psychę. Może paść w każdej chwili, ale jak padniesz, to trzeba się podnieść, nie możesz zostać na leżąco. Ona już mnie tak zeszmaciła, tyle razy powinna psycha paść. A i tak trzeba prnąć naprzód. Jest gorzej niż wtedy, ale i tak nie jest najgorzej, mam wrażenie. Po co ja to zdodżowałem? Mogłem od razu w nią wjeżdżać na grubo. O kurwa. Easy, easy! Mam cię, pod skórką cię łapię. O kurwa, jednak nie. O kurwa, przepraszam, że tak do niej powiedziałem. Dobra. Nie no, ona Scarlet Rota daje jeszcze teraz? Chyba se w chuja lecicie. Ale mi serce bije, ja pierdolę. I najgorsze jest to, że przez te jej skrzydła nie widzę, gdzie ona ma miecz. Ale mam mało HP.
Let your be consumed by the
Kurwa! Co to jest? Co się dzieje? What the fuck? Dobra, to jeszcze jedno podejście i zamawiamy jedzenie.
Ja mam wrażenie, że jak ona będzie robić Beyblade'a, to ja ją chyba odtargetuję. Bo ja wiem, w którą stronę muszę, wiecie, ja wiem, w którą stronę muszę dodżować. Dobra, dajcie mi chwilę. Zamówię sobie żarcie jakieś. Jak to produkt not found? Co wy mówicie? Reorder. Reorder? Co jest, Burger Kinga zamknęli? Nie no, niemożliwe. Czekajcie. Jest normalnie wszystko. Czemu ty jump attack? No robię kurwa jump ataki. To jest heavy. Heavy to jest w ziemię. Jump. Heavy. A to jest co innego? To jest jump attack? O kurwa ty. To całe życie w kłamstwie XD. To może nieco ułatwi sprawę w sumie. Ale bo ją do ziemi to od razu przykuło.
I am Malenia,
Dobra, przerwa obiadowa dla mnie. Halo. Jak tu się nie wkurwić? Musieli mnie powstrzymać, byłem zbyt potężny. 3 Estusy XD. O ile w ogóle dożyję, kurwa. Nie dożyję.
I am Malenia.
<laughs> Sięgałem po kole tylko. Próbowałem uniknąć, kurwa, wiesz co, nie wpadłem na to. Ani razu, kurwa, o tym nie pomyślałem. Myślałem, kurwa, ustoję to. Po prostu będę w tym stał jak, kurwa, widły w gównie i przestoję. Ani razu nie pomyślałem o tym, masz rację. Ale się wyminęliśmy, ale to było anime totalne. Ale to był anime moment. Zaraz będę anime moment, jak dętkę dostanę. Oj chuj.
I am Malenia.
Ja pierdolę.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Dobra, Prajgę. Nie, no nie doleciałem, kurwa. Kurwa, to ten atak, kurwa.
Let your flesh be consumed.
Jezus, połamałem ją. Leż.
Nie! Kurwa nie! Nie! Kurwa nie, nie, kurwa nie, nie, kurwa nie, kurwa nie! Nie wierzę w to! Kurwa nie wierzę w to. Ja dupię. Zaraz ci kurwa w dupę tego Midasa wsadzę, to będziesz miał kurwa złoty okręg. Nie mogę patrzeć na DC, bossa kurwa bije, nie widzisz tego, że bossa bije? Nie ma żadnego patrzenia na DC, cały świat teraz nie istnieje, rozumiesz? Jestem tylko ja, wy i ona. Nic kurwa innego nie istnieje. Wszystko inne jest nieważne. Wszystko inne kurwa się rozmyło gdzieś za jakimś planetarnym widmem gwiazd. Nie ma niczego innego. To chyba jest Beyblade, kurwa, to był Beyblade! Dobra, ostatnie podejście i palę gumę. W poniedziałek będzie kontynuacja. Dobra, kończymy na dzisiaj. Zrobiłem research, poprawiłem build, zmieniłem moją stylówę, a jak wiadomo, dobra stylowa to plus 20% do większego damage'u. Plan na dzisiaj jest prosty. Malenia będzie uwalona na dziurę. Dobrze! Dobra. Ta, no to jest masakryczne, kur... A, to super. Jak ją skontrujecie, to ona nie przechodzi od razu w drugą fazę, taka ciekawostka. Zdążę? Zdążyłem. Włożyć jeszcze hita. Serio? Pierwszego się nie dało?
Extraordinary.
Easy.
The mark.
Hi YouTube. Ja dupię. Kurde, jak mi serce teraz bije, no nie mogę. Jak się spociłem, o jak się zmęczyłem. O, kwiatek. Return Analoid Gold Needle? O, Miquella Needle.